Wiem, wiem, większość z Was czekała na tą serię bardzo, bardzo długo. I się doczekała. Ćwiczenie cierpliwości jest bardzo wskazane u akwarystów. E, tak żartobliwie mówiąc, a tak naprawdę to problem w tym, że to, co najbardziej lubicie, jest dla mnie najbardziej pracochłonne. Dlatego nie pojawiają się te filmy tak często, jakbym chciał. W dzisiejszym odcinku roślina, która jest mega dekoracyjna, a przy odpowiednim zaaranżowaniu akwarium też dodaje takiej dzikości zbiornikowi. Aquascaping T V. Po krótkim intro zapraszam na film. Zostańcie ze mną. Witajcie w moim świecie akwarystyki naturalnej. W dzisiejszym odcinku, jak już wcześniej mówiłem, film z serii Atlas roślin akwariowych. A dzisiejszym bohaterem jest według mnie przepiękna roślina Blyxa japonica. Po polsku Bliksa japońska. Ale wszystko po kolei. Zaczniemy od tego, gdzie ta roślina występuje w naturze. W środowisku naturalnym Blyxa występuje w płytkich zbiornikach wodnych lub na terenach bagiennych. Jak mówimy tereny bagienne, to wiemy, że ta roślina lubi podłoże bogate w substancje odżywcze. Ale o jej wymaganiach porozmawiamy troszkę później. Roślinę można spotkać na większej części Azji, a dokładnie na terenie Chin, Korei, Japonii, Tajlandii i na kawałeczku Rosji, a dokładnie na terenie Kamczatki. Japonika należy do rodziny Hydrocharitaceae. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem i w zasadzie nie wiem, po co ci to mówię, ale dobrze, żeby było poprawnie politycznie. Jak inni członkowie tej rodziny się dowiedzą, że Blyxa się do nich nie przyznaje, no to będzie draka. Oczywiście tutaj taki mój mały żarcik.
Wysokość tej rośliny jest od siedmiu do piętnastu centymetrów. Z tego, co mówią książki i jak mówi internet. A ja Ci powiem, że u mnie Blyxa ma prawie dwadzieścia centymetrów wysokości w moim akwarium. To, co teraz widzicie, to są zdjęcia, filmy z mojego akwarium. Szerokość tej rośliny to między pięć a dziesięć centymetrów. Jak widać, to całkiem spora roślina, którą ja bym jednak nie sadził na pierwszym planie. Wydaje mi się, że idealnym miejscem dla niej w akwarium jest drugi plan. Oczywiście, że wszystko zależy od tego, jakiej wielkości mamy akwarium, bo jak na przykład mamy małe akwarium, chcesz ją posadzić na przykład na trzecim planie, bardzo proszę. Albo z innej strony, jak masz na przykład kolosa, który jest, nie wiem, metr wysoki, to śmiało można Blyxę posadzić na pierwszym planie. Wszystko po prostu zależy od sposobu aranżacji i od wielkości akwarium. Ale można przyjąć, że tą roślinę najlepiej sadzić na drugim planie. Jak już na samym początku filmu wspomniałem, to roślina, która rośnie w naturze, w dość bogatych podłożach w substancje odżywcze, więc w akwarium nie może być inaczej. Najlepiej posadzić tą roślinę w podłożu aktywnym. Dodatkowo nawet można to podłoże wzbogacić w kulki gliniano-torfowe i od czasu do czasu nawozami w tak zwanych kapsułkach. To zapewni nam, że po prostu ta roślina, która czerpie głównie z korzeni, będzie miała po prostu tych substancji odżywczych wystarczająco dużo. Teraz pewnie powiem rzecz trywialną dla większości z Was, ale muszę to powiedzieć. Te kulki gliniano-torfowe i te kapsułki nawozowe dajemy do podłoża pod korzenie. Czasem, żeby komuś z Was nie przyszło to do głowy, żeby po prostu rzucić to na podłoże. Wtedy mogą wystąpić problemy w postaci glonów. W oznaczeniu tropika ta roślina średnio jest trudna i jest oznaczona kolorem pomarańczowym. Największe problemy sprawia tuż po posadzeniu w nowych warunkach, podobnie jak to jest na przykład z kryptokoryną, potrafi się rozpuścić w wodzie. Wolno się przyzwyczaja do nowych warunków środowiskowych. Dodatkowo lubi też dobrej jakości światło w dość dużych ilościach. Jak zwykle suplementacja C O dwa poprawi jej kondycję. Zalecana temperatura to dwadzieścia dwa do dwudziestu ośmiu stopni.
Blyxa choć wyglądem przypomina trawę, ale ma podobny sposób rozmnażania jak na przykład Echinodorus. Rozmnaża się poprzez kłącza. Takie kłącze odrywamy od rośliny matecznej i sadzimy w odpowiedniej odległości od siebie. Jak już mówiłem, to roślina, która jest bardzo taka, no może nie bardzo, ale taka dość rozłożysta, a więc wydaje mi się od trzech do czterech centymetrów, jak od siebie posadzimy, to będzie fajnie wyglądać, będzie tworzyła taką zwartą kępę. Bardzo dekoracyjna, wygląda właśnie świetnie w większych takich grupach. Wtedy przypomina po prostu jakieś trawy, takie kępy trawy na sawannie. Jak już mówiłem, poziom trudności tej rośliny dla większości akwarystów jest średni i duży. Oprócz dobrego podłoża ta roślina potrzebuje też dużo ilości dobrego światła i naturalnie do akwarium musi być suplementowane nawożenie. Nawożenie, e, mikro, makroelementy. Oczywiście suplementacja C O dwa też będzie jak najbardziej wskazana. Teraz pokuszę się o takie małe podsumowanie tej rośliny i powiem jak Mariusz Max Kolonko, mówię jak jest. Niestety nie wszyscy akwaryści, szczególnie ci początkujący, sobie z tą rośliną poradzą. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli decydujesz się na tą roślinę, musisz chociaż mieć podstawy, podstawową wiedzę o nawożeniu akwarium. Dodatkowo musisz mieć bardzo dobre podłoże, a w akwariach e, takich początkujących akwarystów roślinnych różnie z tym bywa. Nie mówię, że sobie nie pora-, znaczy generalnie rzecz biorąc, no może się zdarzyć, że komuś ta roślina pójdzie, ale powiem Wam, że no to nie jest najłatwiejsza roślina. Blyxa japonica to naprawdę świetna roślina, która ozdobi każde akwarium. Jednak trzeba pamiętać, że to dość kapryśna roślina, szczególnie tuż po posadzeniu potrafi dać w kość. Jak dojdzie do tak zwanego rozpuszczenia rośliny w wodzie, to należy jakiś czas dać jej szansę, a nuż może po prostu nawet z samego korzenia wyrosną nowe listki i wtedy roślina jak feniks z popiołów odrodzi się na nowo. Często jest tak, że po prostu roślina całkowicie traci liście, te górne zielone liście, a tam korzonek jakiś zostaje i po prostu ta roślina odżywa na nowo. Podobnie zresztą sprawa się ma już wspomnianej kryptokoryny. Bardzo Widzę taką analogię między tymi dwoma roślinami. Kochani moi widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zachęcam Was do komentowania filmu, zachęcam Was do oceniania filmu. To Wam pomoże w tym, żebyście po prostu dostawali więcej powiadomień o moich nowych filmach na kanale Aquascaping T V. Zachęcam Was też do tego, żebyście komentowali. Życzyłbym sobie, żeby w komentarzach wyszło takie forum dyskusyjne, na przykład właśnie na temat bliksy. Czy macie bliksę u siebie w akwarium? Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej rośliny, piszcie śmiało. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia odnośnie hodowli tej rośliny, piszcie, dzielcie się z innymi akwarystami. Fajnie, jak po prostu ten kanał będzie się zajmował taką wymianą wiedzy. Ja nie tylko dzielę się swoją wiedzą z Wami, ale też liczę na Wasze podpowiedzi i chętnie i bardzo często od Was też się uczę. Nie ma chyba człowieka takiego, który by wszystko wiedział w temacie akwarystyki roślinnej. Nie ma takiego człowieka, który by wszystko wiedział w temacie aquascapingu, a właśnie te dwie rzeczy, że tak powiem, będą królować na tym kanale. Dobra, dzisiaj to by było na tyle. Zachęcam Was do polubienia tego filmu. Zachęcam do tego, żebyście odwiedzili kolejny film, który już w piątek i nic mi innego nie pozostaje, jak tylko powiedzieć do zobaczenia, do następnego razu. Pozdrawiam akwaryści, trzymajcie się, na razie. Cześć.